Przed mną znajduje się smartfon Samsung Galaxy A35, a dzisiaj chciałbym pokazać, jak możesz ustawić funkcję odblokowywania twarzą. Zacznij od otwarcia ustawień i przewiń w dół, aby kliknąć Bezpieczeństwo, Prywatność. Następnie przewiń w dół ponownie, aby dotknąć biometrii, kliknij Rozpoznawanie twarzy i wprowadź swój kod blokady ekranu. Teraz naciśnij Kontynuuj. Trzymaj swoją twarz w kadrze, postępuj zgodnie ze wszystkimi instrukcjami na ekranie i czekaj na oznaczenie 100%. Następnie zarządzaj wszystkimi tymi opcjami według własnych upodobań i wróć. Więc kiedy wyłączam ekran i włączam go z powrotem, myślę, że odblokowywanie twarzą działa prawidłowo. Bardzo dziękuję za oglądanie. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw lajka, komentarz i zasubskrybuj. Cześć!